Es folgt Herr Kollege Kurski.
Panie Przewodniczący! Jestem zaskoczony pewną nieproporcjonalnością naszej debaty. Atakujemy Azerbejdżan. Wcześniej, mam wrażenie, debata na temat Rosji była dosyć miękka. A właśnie szczególnie w stosunku do Rosji Unia Europejska ma więcej instrumentów nacisku na przestrzeganie praw człowieka. Przykład pierwszy z brzegu. Zarezerwowaliśmy, zagwarantowaliśmy w traktacie lizbońskim tak zwaną zasadę solidarności energetycznej, europejskiej solidarności energetycznej. Tymczasem największy kraj Unii Europejskiej, Niemcy, łamiąc zasady solidarności energetycznej, poprowadziły, przepłacając zresztą trzykrotnie, po dnie Morza Bałtyckiego gazociąg Nord Stream z Rosją. Zrobiono gigantyczny interes z Rosją po to, żeby ominąć jeden z krajów członkowskich, jakim jest Polska. W takim właśnie wypadku należy pamiętać o Politkowskiej, o Magnickim, o Chodorkowskim, o wojnie w Czeczenii, o katastrofie smoleńskiej, żeby w takiej sytuacji nie robić interesów z krajem, który tak dramatycznie łamie prawa człowieka. Wtedy powinna Europa działać, rezolucje nie wystarczą.
Vielen Dank, Herr Kollege Kurski. Es folgt Frau Kollegin Korhola für eine Minute.
Azerbaidžan on itse sitoutunut useiden eurooppalaisten ja kansainvälisten ihmisoikeussopimusten noudattamiseen. Lisäksi sen on tarkoitus ottaa Euroopan neuvoston kiertävä puheenjohtajuus vuonna kaksituhattaneljätoista.